Childcare. No kurwa. <laughs> Jak wygląda to miejsce? Ewidentnie się opiekują dzieciakami. O, bo wy tutaj już jesteście. No i oczywiście wraz z nowym B F-em wraca nasz stary. Wow. Znaczy nie, nasz stary nie wraca. Tak! Aha. Aha, ale fajna gra. O, ja cię pierdolę, ale super się dobrze bawię. Oni się nawet nie boją tego, kurwa. Oni w dupie mają to kompletnie. Ja na szczęście tu nie ma żadnych fl- flarów. A ci wykurwiaj ode... Ty chuju. <laughs> Prawda, będę się kurwa zesz... <laughs> Co to kurwa było? Musiałem zajebać szczura. Okej. No. Musiałem, głosy mi kazały. A wiecie panowie, co się działo w Teheranie? Tam normalnie chłop się zestrał jajecznicą. Granat nad siebie. A jego co, wiatr zdmuchnął gdzieś w pizdu? Ja, ja, ja. A niech się tu ruszy matka z dzieckiem, to rozpierdolę. Nic ma tu się nie ruszać, bo będzie na strzał. Dobra. O ty chuju. Aż karabin się zaciął, ma takie oj, przepraszam, byłam trzymany przez jeba. To kolejny? O kurwa, e, e, ja poproszę z powrotem Javelin. Four, e, four, cztery, okej. <laughs> Four, four Javelin, thank you, sir, thank you. A nie możemy sobie zrobić tylnego wejścia? W Battlefieldzie Bad Company jeden i dwa, jak potrzebowałem tylnego wejścia do domu, budynku jakiegokolwiek, to się samemu robiło. Teraz to o, dżęziarze jebane. Kurwa, jak nie ma podanego na tacy rozwiązania, to se sami nie zrobią. No, dawaj. To ja mam hukowy, kurwa? Czemu ja się o takich rzeczach dowiaduję teraz? Mam nadzieję, że to nie byli cywile. <laughs> Co ja wam mogę powiedzieć? Chyba...
Literalnie znałem go kurwa piętnaście minut, no nie będę płakał. Okej. A co ja mam za kumulacyjny? Shiftem mogę sprintować czołgiem? Ja pierdolę! Co ty mi dajesz w ogóle, że mam przycisk turbo w czołgu? Tymczasem oni są w pełni przekonani, że my, jako żołnierz, kurwa, jesteśmy odpowiedzialni za wybuch bomby atomowej w Paryżu i wkrótce w Nowym Jorku. To jest mobbing. To jest... Przepraszam, czego mam się dowiedzieć, kolego? <laughs> To, to, to nie te łącze, stary.
Wstyd. Przybywacie do naszego kraju, by nas mordować i nazywacie nas terrorystami?
Ja pierdolę, król Julian mi łeb utnie w egzekucji islamistycznej. To się kurwa nie dzieje. Ja jestem królem i ja będę... Nie, nie wierzę. Hańba ci mord.
Do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
Jasne, lecimy. Ja mogę dubbingować tę grę. O kurwa, to jednak nie, wracaj, wracaj, wracaj. O. Skutecznie, skutecznie, ale dobra, nie ma co też kurwa, bo jak nas okrążą, zaciążą, yy, wyruchają, to będzie później, no, będzie piekło. Piekło mężczyzn. Nie, dostał, tak jest! Pięknie. Panie i panowie, a wy nie żyjecie, o kurwa, no to zjebałem. <laughs> Ja jebię! <laughs> To jednak się nie udało, no trudno. Wrócę jakoś do domu, czekaj, w którą to stronę będzie? Gównem jebie z tej, czyli to tutaj, dobra.
Wiem, co myślisz.
A ty zamknij ryja.
Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by
Zamknij ryja, bo twój kolor skóry może być zaraz tematem naszych rozmów. <laughs> Dobra. Stąd będą leźli. Ale mam granaty w sumie, które... O kurwa! On od razu rzuca! On od razu wpierdala to! Proszę... Ja pierdolę! Kurwa. Ale on brzydki. Ja pierdolę, weź tą mordę rozpierdol, bo to już tak nic nie pomoże. Dawaj, e, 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 e. O nie, nie zdążyłem! Dobrze sobie, pani. <laughs> Kurwa, możecie w jakiejś agencji popracować. Albo poproszę tę rurę. Fabularnie ta rura jest dla mnie przewidziana. Myślę, że większość starych małżeństw tak zostało zawartych. Eee, ha, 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 widzisz, jestem gotowy. Ludzie się stoją, patrzą. <laughs> Żule się biją, żule się biją!